Cześć, witajcie moi drodzy jogini. Zapraszam Was dziś na ekspresowy masaż twarzy połączony z elementami jogi. Ja taki masaż stosuję rano i wieczorem, oczywiście jeśli mam czas. Moja cera ma już ponad czterdzieści lat, więc chcąc zadbać o nią w odpowiedni sposób, stosuję takie masaże, oczywiście połączone ze zbilansowaną dietą i ćwiczeniami fizycznymi, do których Was serdecznie zachęcam. Będziemy potrzebowali olejek do twarzy. Aplikujemy sobie odrobinę na dłonie, rozcieramy przy okazji, rozgrzewając dłonie. I nakładamy sobie na twarz delikatnie, również szyję, dekolt, uszy. Super. I teraz dłonie w literę L i kciuki pod brodą, palce wskazujące po bokach nozdrzy i rozcieramy od nosa aż do uszu. Kciuki nam robią pięknie owal twarzy. Rozcieramy policzki, przy okazji mięsień okrężny ust dziesięć razy. Mhm. I teraz rozetrzemy sobie czoło <clears throat> tą linią zewnętrzną od małego palca. Łączymy dłonie i zaczynając od środka między brwiami jedziemy raz na prawo, raz na lewo. Rozcieramy, rozcieramy. Rozgrzewamy czoło, rozcieramy zmarszczki poprzeczne. Mhm. Super. Ok, i teraz zrobimy sobie jeszcze owal twarzy. Dwa palce, wskazujący i środkowy. Uginamy i tutaj paliczkami łapiemy sobie za brodę i od środka brody jedziemy kąty żuchwy. Modelujemy owal twarzy dziesięć razy od środka brody aż do uszu. Jeśli ktoś chce, to można więcej razy. I ma czas na to. Chyba już było dziesięć razy, ok. I tak samo jedziemy z modelowaniem policzków <clears throat> kości jarzmowej. U nasady nosa obejmujemy kość jarzmową i w kierunku uszu dziesięć razy.
Mhm. I teraz dłonie w łódeczki i pod kością jarzmową od nasady nosa do uszu. Dalej jedziemy z modelowaniem policzków. Chcemy mieć piękne, uniesione policzki. Mhm. Ekstra. I teraz palcami serdecznymi okolice oczu rozcieramy dookoła dziesięć razy delikatnie. Chcemy pozbyć się ewentualnej opuchlizny pod oczami. Mhm, ok. I palcami serdecznymi ósemki w kącikach oczu. Mhm. I od razu ósemeczki palcem serdecznym między brwiami. Rozluźniamy to miejsce. Mhm, super. I teraz palce w literę V, wskazujący i środkowy, i delikatnie naciągamy skórę między brwiami. Dociskamy palcem i próbujemy połączyć brwi. dziesięć sekund. dziewięć i dziesięć. Super. I teraz dłoń dociskamy do czoła, mały palec nad brwiami i próbujemy zmarszczyć czoło. dziesięć sekund. Pięknie pracują tutaj, pracuje nasze czoło, mięśnie czoła. osiem, dziewięć i dziesięć. Uff, super. I teraz opadająca powieka. Robimy sobie takie okulary z dłoni, palec wskazujący nad brwiami, kciuk na wysokości kości jarzmowej, dociskamy dłonie do twarzy i próbujemy domknąć oczy dziesięć razy.
Funny how you can open up the grayest sky with only one
dziewięć i dziesięć. Super. I możemy sobie jeszcze przemasować dookoła, rozluźnić. Mhm. I rozmasowujemy jeszcze uszy, płatki uszu, małżowina uszna. To jest bardzo przyjemne.
I na koniec dłonie w pięści i paliczkami odprowadzamy limfę w kierunku obojczyków. dziesięć razy. osiem, dziewięć i dziesięć. Super. Jak widzicie, takie ćwiczenia połączone z masażem zajęły mi niecałe siedem minut. Także zapraszam serdecznie i zapraszam również do subskrypcji i lajkowania mojego kanału. Dziękuję Wam bardzo. Namaste.